Patrycja, co ty jesteś taka wielka? Ej, ja jestem mniejszy.
Ja nie wiem.
Sięgam ci tylko do twoich portków, do twojego tyłka. <laughs> Co jest grane? Ej, patrzcie na to.
Nie mieszczę się w ubraniach.
Patrycja jest większa ode mnie. Jaki z ciebie gigant, wow, ale ty jesteś napakowana. Ulala. <laughs> Normalnie twoje włosy, wszystko się powiększyło, bo dzisiaj możemy być dużym i małym.
Dokładnie.
To będzie duży kontra mały. Patrycja, zrób się teraz wielka, a wy klikajcie łapeczki w górę. Uwaga, każda jedna łapeczka w górę powiększa Patrycję.
Uwaga!
3, 2, 1, start. Klikajcie łapeczki, klikajcie łapeczki, dawajcie widzowie, klikajcie!
Ło, powiększam się!
Jeszcze więcej, klikaj łapeczkę, klikaj!
Ło! Uwaga, uwaga, już!
Dawaj, dawaj, mocno, mocno, mocno. Jak?
Jo!
Co tu się stało?
Ja nie mogę!
Jakim... Ej, co jest? Brzuch ci urósł. Co tu się wyprawiło? What the hell? Ej, mega dziwne, bo jakby powiększyła się jej bluza, a tak być nie powinno.
Patrz na moje buty!
Ciekawe, jak ja będę wyglądał jako wielki, ale powiększyliście Patrycję. To teraz możecie mnie powiększyć, klikając subskrybera z dzwoneczkiem.
Ja się przesunę, żebyś się zmieścił.
Pamiętajcie o czerwonym subskryberu. Lecimy po ile? Milion? O, po milion subskrypcji. Także klikajcie subika, ja się powiększam. Za 3, 2, 1, uwaga, klikajcie, klikajcie, tak, łapeczki, subskrypcje, teraz klikaj, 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 klikaj!
Wow, dawaj, dawaj, dawaj!
Wow, co jest taki wielki? Jesteśmy teraz jako dwaj giganci. Ulala, dobra, idziemy to przechodzić. Idę, idę, przeskaku. O nie!
Jak mamy to przejść? Teraz ja próbuję, uwaga.
Jest ciężko.
Jak ja wysoko... O!
Wow, Patrycja się rozpadła, jej ręce, części ciała, ulala, co to jest dziwne.
Ja da się.
Okej, ale możemy też się zmniejszać, możemy być tacy malutcy. O, patrzcie, jaki malutki, a Patrycja jaka wielka. Ej, tu jestem, Patrycja, tutaj jestem. <laughs> Gdzie? Czekaj, Patrycja, co się stało? Ej, <laughs> jak ona mała.
Ej, jak ja biegam szybko.
Uwaga, powiększam się. Spróbujmy to przejść jako mali. Uwaga, ja będę małym, a ty będziesz dużym. To jest mały kontra duży. Weź Patrycja, troszeczkę powiększ się, a jestem mniejszy. O, uwaga, to jest Patrycja duża, ja jestem mały.
Tak będzie dobrze?
Uwaga, kto wygra? Duży kontra mały. Widzowie, napiszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem wygra. Czy mały, czy duży? Teraz piszcie komentarze, a przypnę wam serduszko. Uwaga, napiszecie, to będę skakał. 3, 2, 1, go. Piszcie, kto wygra, duży czy mały? <laughs> Skaczę małym, Patrycja jest dużą. Uwaga, tak pięknie idę, dobrze.
O,
Patrycja się rozlecia. A ja też, XD. Patrycja padła w tym momencie, kiedy ja też padłem. LOL. Ej, co jest? Ona się pojawiła już. O nie, Patrycja jest dalej.
aha, bo ja byłam bliżej. A muszę się powiększyć trochę.
Ona się pojawiła, dobra, ja się zmniejszam, bo muszę być małym, patrzcie. Ona jest dużym, nie? Dobra, biegam. Szybko, szybko, skaczę, skaczę, skaczę. Dobra, daję radę. Patrycja jest dalej ode mnie.
O!
Ło, co się stało?
Nadepnęłam moją wielką nogą, nadepnęłam.
Padłaś, aha, dobra, teraz ja, hops i hops, dobra, wyścignąłem Patrycję, ha, ha, ha. Mały sobie leci, jak na razie lepiej sobie radzę, niż będąc wielkim. O, jest, przeszedłem, ale tutaj będę miał powoli problem, na razie przechodzę to jako mały, tylko później ciekawe jak się powiększy, oglądajcie do samego końca. Okej, skaczemy, ktoś nas ściga, tu są też inni gracze, jakaś dziewczynka.
A, padłam.
O nie, spadłem!
Wyleciałem, ulala. Dobra, wiecie co? Mogę tutaj coś zrobić innego. Czekajcie. O, pojawiłem się z powrotem. Możemy to też przejść jako... Dobra, ja jestem mały. Teraz robię się małego, uwaga. Patrycja, a ty się zrób wielka. Czekajcie, ja będę o gdzieś taki, uwaga. Taki jestem. A Patrycja, ty zrób się wielka, gigantyczna. Uwaga, uwaga, Patrycja rośnie teraz. Jeszcze większa, jeszcze większa. I teraz możesz to przeskoczyć dosłownie normalnie. O, pa, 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 jak idzie.
Nie, bo nie mieszczę się, halo, ugrzęzłam tu.
Już zrób się jeszcze większa, jeszcze większa, bo możesz. Jak największa i to wszystko. O, ktoś. Uuu, jakaś dziewczyna tu jest. Patrycja. Jakaś anieli mnie tu podrywa.
Co? Ja ci dam.
<laughs> Ja ci dam. <laughs> Jakaś dziewczyna. Hejka, co tam anieli?
A ja już skoczyłam, ha.
<laughs> Wow, jak przeskoczyła wielka. Ja czekaj za.
Jak się turlam!
<laughs> Spadła.
Spadłam!
XD, dobra, teraz ja. Okej, wskakuję. Patrz, wow, jak ja wysoko skaczę tym małym, lol. Uwaga, patrzcie, i biegam szybko i skaczę jak królik jakiś. Lol, serio tak da radę? Jestem już.
Muszę się powiększyć, czekaj, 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 uwaga, rosnę, rosnę.
Mały wygra, mały wygra, mały wygra. O nie, zaraz mnie wali, o nie, nie, depta po mnie, depta po mnie, co się tu dzieje?
<laughs> Ej, patrz, patrz, ja nie mogę tu wow, nie, no nie da się tego przejść.
Nie mogę przejść. No, muszę się trochę powiększyć, widzowie, bo nie dam rady. Okej, dobra, tak będąc większym dam, a uwaga, teraz się zmieszam. Lecę na dół! Wii! Pum. Okej, jestem. <laughs> O nie, teraz jak ja mam przejść?
Ja musiałam się trochę zmniejszyć, żeby zjechać stąd.
Ej, ale małym to nie przejdę tą ścianę. Jak ja mam to przejść? Uwaga, skaczę. 360, uwaga, uwaga. Pff, nie da rady, nie da rady. Co? Tu jest niewidzialna ściana, to mnie blokuje. Ha! Muszę się teraz powiększyć, no niestety.
A patrz na mnie, wow, jak ja skaczę, ty widzisz to?
Bo małym tego nie przejdę. O nie, serio, ale jestem mniejszy od Patrycji. Dobra, przeskakuję. Hops, hop, zobaczymy, co będzie dalej. Patrycja, <laughs> jak skacze.
Ja ugrzęzam, jakoś nie mogę przeskoczyć, ty.
Ty jesteś wielka. Ej, co ci... Ej, co jest? Ty masz nogi w środku, a na zewnątrz... Co jest? Ty masz cztery nogi?
<laughs> Ja nie wiem, co tu się wydarzyło.
Ej, i depczesz po mojej głowie, patrzcie. Patrycja ma cztery nogi, lol. <laughs> Ja nie wiem, jak ona to robi.
Ja nie mogę zejść, ty.
Weź, weź. Zaraz się wkurzę. Teraz ja jestem wielki, boom. A masz, skaczę po niej, a masz.
Ja jestem większa, wow.
Wow, co jest grane, patrzcie, co my robimy.
<laughs>
Patrycja, ale ty dziwnie wyglądasz. Skaczę po jej głowie, a masz.
Ja wiem. Coś poszło tu nie tak, nie?
Ej, wywalę ciebie, wywalę ciebie. Wow, jak ja wysoko skaczę, co się dzieje? Ziu. O, teraz musimy, patrzcie, przechodzę to od razu.
Jak ty tam przeskoczyłeś? Mnie to blokuje, ty.
<laughs> O nie! Wypadłem najgorzej. Ale prawie to wszedłem. Musimy dojść do samego końca. Zobaczymy, kto wygra. Mały czy duży. Ja już się zmniejszam, bo to było...
Ja mam tu blokadę, normalnie iść nie mogę.
O nie, serio? Tak się... Co jest? Tak daleko się pojawiłem? A dlaczego mi tutaj spawn pointa nie dało? Dziwne. Ej, tutaj powinno mnie pojawić. Tutaj, tutaj z tej strony, a mnie pojawiło gdzieś dalej. Dobra, przeskakujemy sobie tutaj z tej strony. Uwaga, hops, daję radę.
Ja nie mogę przejść, ty.
Haha, Patrycja, a tutaj musi się zmniejszyć jako mała, patrz. Widzisz? I dołem przejść.
Dobra.
<laughs> Dobra, ale ty jesteś duża, nie zmniejszaj się, nie zmniejszaj się.
No to ja nie przejdę.
Uwaga.
Daj mi fory trochę.
O, Nie! Czerwone było złe. <laughs> Dobra, wkurzyłem się. Muszę to jakoś przejść. Ej, a co tutaj można zrobić? Uuu, mogę kupić admina za 100 robuxów.
Ej, widzowie, kupujemy? Dobra, uwaga, klikam.
Co ty tam kombinujesz? Ja wszystko słyszę.
Kupiłem admina! Kupiłem admina za 100 robuxów, co mogę robić? Coś mam, head admin, rank VIP. Ej, co ja mogę robić, będąc adminem? Co tu trzeba robić?
Co ty tam kombinujesz, co? A ja już wiem, które drogi są dobre.
Ej, kupiłem admina! Kupiłem admina i nie wiem, co tu chodzi. Co ja mogę robić, mając admina, widzowie? Napiszcie mi w komentarzu. Ej, mam admina i nie wiem, co robić. <laughs> Mogę latać? Nie, nie mogę latać. Ej, no mam admina na serwerze, ale to mi nic nie dało. O, wkurzyłem się, serio? No najgorzej. No dlaczego mi admina jakby... A, dobra, biegniemy teraz. Przeskakujemy, skaczemy. O, szybko, szybko, Patrycja na nią. <laughs> Jest, daj radę, nie!
Ja spadłam.
Wpadłem najgorzej. Ej, jak wykorzystać tego admina, którego kupiłem? 100 robuxów wydałem i mi admina nie dało.
No właśnie.
Jak?
Gdzie ty jesteś w ogóle?
O, jestem na drugiej stronie.
Tam.
Ha!
Jaka droga jest dobra?
Nie wiem.
O nie, niebieska nie jest dobra, no.
<laughs> Spada. Ej, teraz musimy wybrać do odpowiedni kolor, dobra? O nie, zły kolor. Ale ja chcę admina, czemu mi nie dało admina? Co mam zrobić, żeby mieć go? Bo jakby ja mogę latać, coś robić, cokolwiek, jakieś komendy wpisać. Czekaj, może na czacie. Uwaga, wpiszę na czacie kill. Uwaga, bum. Nie działa. Siema. Nie, nie, nie działa! Wpisuję coś i jak to widzowie aktywować? Napiszcie mi w komentarzu. Pff, wkurzyłem się. Gdzie moje 100 robuxów, no?
Ej, no właśnie, nie? Ja jestem też ciekawa, jak to działa.
No ja myślałem, może widzowie, ktoś się zna, to mi pisze, jak być administratorem, bo kupiłem admina za 100 robuxów i go nie mam. Dobra, uwaga. O, jest, zgadłem. Ha! Niebieskie, uwaga.
A ja widziałam, podglądałam.
O, zgadłem drugi raz, lol. To było tak, niebieskie, żółte i to?
Jakie drogi? Niebieskie?
Nie, nie zgadłem. Ajajaj.
Jak ją wybrałeś?
Niebieskie, żółte. To będzie niebieskie, żółte. O, Patrycja się powiększa. A mogę to przeskoczyć? Uwaga, czekaj.
Ty, no właśnie.
Boom. Uwaga, skaczemy. Ha, mogę przeskoczyć. Ha, ha, ha. No, o nie!
Nie, bo to rozwala.
Nie da rady tak.
Nie ma tak łatwo.
A, to jest wszystko zrobione dobrze, tu nie można oszukiwać. Dobra, to pierwsze było... Co było pierwsze? Żółte?
A mnie tutaj aż cofnęło, co jest.
Nie! <laughs> Wkurzyłem się. Co było zielone?
Pierwsze niebieskie i żółte potem.
Niebieskie, uwaga. A tak, niebieskie, żółte.
Żółte i teraz zielone wybieram, uwaga.
Nie! Nie było żółte!
Nie, zielone nie.
Nie było żółte! Wkurzam się. Gdzie jest? Czekaj, mogę się powiększyć? Uwaga, powiększam się. I teraz będę skakał. Ups, raz, dobrze, skoczyłem. Tak? Nie, nie skoczyłem. Pff.
Ty, a widzisz po lewo jakąś dziewczynę? Ej, jak ona na chmurze tam zawisła?
Co ona jest na chmurze? Serio? Nie widzę.
Ty, ona stoi, nie?
Ej, przedostałem się! LOL! Jakim cudem?
Jak? Ty masz jakiegoś farta, nie?
Ej, jestem na drugiej stronie, widzowie. LOL. A, ej, dodało mnie dalej. Ej, dziwne, teraz musimy ominąć jakieś lasery. Co to jest? Wow, lasery, serio? Dobra, teraz to przeskoczyć trzeba. Hops, teraz trzeba się zmniejszyć. Uwaga, zmniejszam się. Okej, jestem mniejszy i teraz muszę przejść pomiędzy laserami. Dobra, przeszedłem, super. Teraz musimy skakać na desce, ale ja się powiększę na maksimum, tak jest. I będę skakał teraz. Bium, bum, tak, będąc wielkim, dam radę, dam radę, przyszedłem, <laughs> haha. Spinam się dalej, Patrycja, gdzie jesteś?
Nie no, ej, mnie dało na początek!
Ej, to się... To znika, co to, czemu to znika?
Nie no, wkurzyłam się, teraz ja to wszystko przeskoczę, nie?
Czekajcie. Ej, co? Jesteś na początku?
Dało mnie na początek!
LOL! <laughs> Patrycja zbugowało. <laughs> XD.
No idę, idę. Dlaczego to nie mogę przeskoczyć? Co jest grane? Muszę się chyba zmniejszyć.
O, już dobrze.
Ej, Patrycja znowu na sam początek poleciała, nie wiem, dziwne to jest.
O nie, teraz są inne kolory tych ścieżek przez to.
O lol, ej, ktoś tam biegnie. Uwaga, spinam się, spinam się. Idę, szybko, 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 szybko.
No, teraz cię już nie dogonię.
To zanika pode mną, nie! To zanika, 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 zanika. Szybko, szybko, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. I uwaga, jest, dałem radę. Teraz muszę skoczyć te zielone. Hops, dobrze. Co? Czemu padłem? Ej, to jest ciężkie. Tu chyba był nowy update, bo kiedyś tutaj byłem na tym Grow Obby i chyba zrobili update'a, bo to jest jakby cięższe, nie wiem, nie przypomniałem sobie tamtego, ale dobra, kij, uwaga, daję radę, daję radę i przeszedłem, jest! Dobra, teraz tutaj przeskakujemy jakieś, nie wiem, niebieskie te, niebieskie szklane coś.
Dawaj, dawaj.
Uwaga, idę dalej, teraz mam jakieś stoły, tu chyba był update, Tu chyba był update, bo tych rzeczy nie było. Mam nadzieję, że mnie na początek nie tepnie zaraz. Ej, powiększyłem się padając, lol. Uwaga, powiększę się bardziej. Dobra, powiększyłem się, teraz skaczę. Także, nie, najgorzej, teraz zmniejszę się troszeczkę. Ej, patrzcie, mogę się zmniejszyć będąc małym. Widzicie to? O lol. Uwaga, teraz skaczę. Bum! Dobra, pięknie. Teraz tak, będąc małym możemy się dalej wybić i szybciej biegnąć. Dobra, a będąc dużym to jest po prostu wolne. Teraz co mam biegnąć? Mam tutaj biegnąć? Okej, dobra, pobiegłem. Teraz musimy to chyba przeskoczyć wyżej. Bum, ale jestem wielki. Przeskakujemy to, tak, idę, idę, idę. Dojdę do końca, dojdę do końca. I proszę państwa, doszedłem! Jestem prawie!
Brawo!
Jestem, jestem! Uhu! I jest coś tu napisane, uwaga. Więcej już wkrótce. Gratulacje, wygrałeś obby.
Brawo, Smileslow!
Woohoo! Ej, ktoś zebrał na tym 1 123 000 robuxów. Ja, co jest?
O?
No, a dam mu donata, niech ma. Uwaga, dam mu donata, 10 robuxów. A, kij, niech ma. Koleś nazbierał na tym milion robuxów, ej. Widzowie, robimy swoje obby? <laughs> Dobra, ej, biorę sobie coś tutaj. Wow, ej, to jest, co? Tęczowe. Patrzcie, latam! Dziu, będąc tęczowym. Czekaj, nie mogę wyjść. Czemu? O, teraz wyszedłem. Jest, ja latam, idę do Patrycji zobaczyć. Patrz jak szybko. Dziu, ale wysoko lecimy.
Tutaj są same wielkoludy, patrz.
Wow, ale szybko. Gdzie jesteś, Patrycja, bo ci nie widzę? A tam jesteś.
Tu przed drzwiami, ja tutaj ugrzęzłam.
Okej, lecę, lecę do ciebie, lecę, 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 patrz w górę, lecę, wow!
O!
O, tu jest Patrycja, patrzcie. Zaraz będę przy tobie, zaraz będę przy tobie i jestem, pum, jestem. Ej, patrz to, uwaga, wejdę teraz, będę dużym. A macie, zdepczę was, zdepczę was, patrzcie to, patrzcie to. Zdepczę was, wyrzuciłem cię!
Ej, <laughs> zepchnąłeś mnie!
Widziałaś? Ej, zepchnąłem ich.
Zepchnąłeś mnie, o ty, o ty.
Patrz, pojawią się zaraz i mogę ich zepchnąć, bo będąc dużym możemy spać. Patrz, wywaliłem znowu cię.
No nie no!
Kopa dostałeś ze stopy, normalnie tako. <laughs> Bo będąc dużym możemy widzowie kopać i oni też lecą. Patrzcie, o jest Patty, uwaga, kopa, o nie, wypchali mnie!
Ja ciebie wypchałam, haha.
Wow! Mnie wypchała. Dobra widzowie, a wy możecie teraz wbić na kanał do mojej dziewczyny Patrycji. O, ona się powiększa. Wbijcie na kanał do Patrycji, link macie na dole. Patrycja też nagrywa Robloxa i Minecrafta, nazywa się Patty X, tak?
Tu jestem, tak.
To jest Patty X albo Patty S, linki macie na dole, wbijajcie teraz do Patty, zostawcie jej subika, to będę wdzięczny. Wbijamy teraz wszyscy do Patrycji. Zobaczcie, co ona nagrywa za 3, klikajcie, 2, teraz, 1, Patty X.